Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Szymcio Majeran, a dzisiaj zrobimy special z okazji pięciu widzów. Więc tak. Z tej okazji zrobię y, creepypastę mojego własnego pomysłu, więc zaczynamy. Pewnego dnia szedł sobie pan ulicą. Szedł sam. Było ciemko, bardzo ciemko i była mgła mgielna. Chodzi o to, że nie było, nie było wtedy niemgielnie. Było, była mgła. On, on szedł, szedł do domu w tym momencie. No i jak, jak przyszedł do tego domu, to on otworzył drzwi. To była początkowa funkcja. Mieszkał sam, sam w domu mieszkał. On, on szedł, szedł do domu właśnie. Znaczy już szedł i, i słyszy, że za drzwiami, tak, tak nie przed drzwiami, tylko za nimi, tam w pokoju, siedzi pan. Inny. Nie on, tylko inny. Cały czarny. Ale nie, nie, że murzyn, tylko on był czarny. No i on, on do niego podchodzi, podchodzi do niego i mówi: co pan robi w moim domu? Zapytał. A on powiedział: siedzę. To jest koniec mojej historii. Serdecznie dziękuję za uwagę. Polecam wymyślić własną creepypastę. Polecam. Polecam. Więc tak, do widzenia wam mówię. Do widzenia.